Się będę śmiał? Mhm. Stupid.
E, siema kochani, e, Karolek dziewięć pięć, e, no i jesteśmy w mojej serii e, Pograjmy w Silent Hill. Będzie to Silent Hill pięć Homecoming. Oczywiście na początku chciałem dodać, że moją inspiracją jest Bungo dwadzieścia jeden. Tak, nie mylicie się, właśnie ten sam Bungo, który nagrywał poprzednie części Silent Hilla e, w dobrej serii, która zwała się troszkę inaczej, ponieważ zagrajmy w. No i ja postaram się w jakiś sposób go zastąpić. Chciałem tylko zobaczyć e, moje ustawienia. Obecne, wszystko jest y, dobrze, napisy też macie włączone. Jak na pewno zauważyliście, mam polską wersję językową, także nie będzie problemów. Żadnych problemów. Chociaż wiecie, jak to bywa z wersjami. No i co, to zaczynamy. Zapraszam ponownie po intrze, do zobaczenia.
Where's my squad? Are they here? Did they make it? Ah! Ah! Hey, hey, talk to me. Say something. Oh, God. Oh, oh God! Hey, hey, what are they doing? What's going on there? Hey, where are you taking me? No. Hey! No. Where am I? Hey, what is this place? Hey, where are you taking me? No! Where am I, man? Hey, wait. Where are you going? Don't leave me here!
No już z wami jestem. E, jeszcze nie możemy rozpocząć rozgrywki, nie wiem dlaczego. E, no właśnie dlatego. <laughs> Jest to nasz e, dobry przyjaciel, jeśli się nie mylę, to jest to piramida głowy. No i właśnie zaczynam rozgrywkę. Uwalniając się z tego dziwnego y, łóżka dla osób chorych. Nie wiem, co to ma oznaczać, no ale w każdym razie zaczynam rozgrywkę. W ciemnych miejscach włączaj latarkę. O, i y, dobra nowina, y, już pierwsza dobra nowina w tej grze. Oprócz tego, że jak tam wyjdę, to mnie coś zabije. Że mamy latarkę, nie będziemy musieli y, wa- no, walać się tam po różnych ciemnościach.
<laughs> Jak pewno zauważyliście, zahaczam o wszystkie rzeczy, nie wiem dlaczego. To pewnie przez y, sterowanie nie jest takie jak we wszystkich Silent Hillach. No to co, to zaczynamy. Y, może najpierw zbadamy wszystko tutaj, co się znajduje. Tu mamy jakiś zlew. Boże, kto to tu postawił? Och. Mam jakiś zlew. Mm, co tu się stało? Zakrwawiony zlew. Mm, nic tutaj nie ma, nic nadzwyczajnego. Mm. Tu też nic nie ma. Na razie tu nie wychodzę, bo troszkę się boję, nie ukrywam. Włączmy latarkę. Zamek jest uszkodzony, no jak we wszystkich częściach i w wszystkich drzwiach. Notka lekarza. Pacjent z pokoju dwieście sześć jest zapisany na lobotomię czołową. Proszę podwoić stawkę następujących leków przed dzień operacji. Myślałem, że lobotomia jest zakazana. Ktoś nakazał wykonać taki zabieg. No, czyli robią tutaj nielegalne zabiegi. No i co teraz? Musimy wyjść na spotkanie z przyjacielem. No, <laughs> przepraszam, że tak, ale mam takie przyzwyczajenie do trochę innej gry. Zawsze się tak wychylam zza rogu. Yy, no i co? To chyba sztuczne płuco. <laughs> Wygląda na stare. No, nie chciałbyś się w nim znaleźć na pewno. Nic tu nie mamy ciekawego. Żadnych notatek. Nic na ścianach. Jakaś plama krwi. To pewnie jak go zabiło wtedy. To coś. Stare zapasy medyczne. No, przydałaby się jakaś apteczka. Albo jakiś pierwszy health drink. W każdym razie nic tu nie ma. O, tu jest ten chłopak. Josh się nazywa, tak.
Josh, is that you?
No właśnie, zapomniałem powiedzieć, że tak jak w trzeciej części była Heather, tak teraz tutaj y, sterujemy Alexem, czyli głównym bohaterem. Jak tu to otworzyć? Brama jest zamknięta, chyba kontroluje ją ten panel. I znowu kod. Mm, nie znamy na razie kodu. Będziemy musieli tu wrócić. I no będziemy musieli tu wrócić w każdym razie. No i znaleźliśmy mapę, mapę szpitala, tak właśnie. No to teraz zaczyna się szukanie wielkiej niewiadomej. Znalazłem mapę szpitala. Nie wiedziałem, nie przeżyłbym bez tej informacji. Przez menu mapy. Ucieknij ze szpitala. No postanowiłem zrealizować to, więc musimy uciec ze szpitala. Ze szpitala, nie wiem, czy to jest szpital psychiatryczny, czy jaki. Ważne, żeby z niego się wydostać. Panel do kontrolowania podtrzymywania życia wygląda na uszkodzony. Wygląda na uszkodzony. Tu mamy coś, nie wiem co to jest. O, początek kodu do... Oczywiście znowu łamigłówka do rozwiązania. To nie jest moja mocna strona. Początek kodu do właśnie do tamtej bramy. I teraz musimy znaleźć drugą połówkę kodu. Sekundę, ja tylko sobie przestawię słuchawki, bo mi, mi, mi przeszkadzają. No i gramy dalej. Eee, tutaj są drzwi. I znajdujemy się na pierwszym korytarzu. Takim dosyć Strasznie wyglądającym. Oczywiście wszystkie zamki są uszkodzone, nic nowego. Nic nie możemy dodać, dostać. Tu pacjenci. Mamy kolejne drzwi. I słyszymy dzikie odgłosy jakiegoś dziecka, jakiś płacz. No jak już mówiłem, tutaj znajduje się pierwszy health drink w naszej rozgrywce. Jakaś kartka, kartka z raportu o wypadku. Pacjent wyskoczył następnie przez okno i zdemolował sąsiedni pokój. Pacjent nie reagował na słowne rozkazy. Trzech pracowników w końcu ujarzmiło pacjenta. Pacjent popadł w stan katatonii i przestał reagować na bodźce zewnętrzne. Tydzień później podczas sesji terapii elektrowstrząsowych więzień był w... Więzy były niepotrzebne. Nie doczytałem się tam. No, przydatna informacja na pewno. Nic z niej nie zrozumiałem, ale w każdym razie pacjent był chory, nie wiem na co. To jest jakaś lalka. Nie wiem. Mm, to co, idziemy dalej. Tu mamy jakieś okno. I proszę, druga część prześwietlenia, czyli myślę, że z niedługo dowiem się, jaki jest kod do bramy. I dostaniemy się do tamtego pomieszczenia. Tutaj mamy jeszcze jakieś drzwi, nie wiem. Oczywiście zamknięte. Na stole coś mamy. Podstawy walki bronią. No, no, zdecydowanie przydadzą mi się te informacje. Oj, tutaj właśnie włączył mi się ekwipunek, nie wiem, na który się wyjmuje broń, na który się walczy, nie mam na razie. Czyli na razie nic tu się strasznego nie dzieje. I oby się na razie nie stało. Dobra, to wracamy z powrotem. Jezus! O, ale fajne. Myślałem, że będzie pierwsza potyczka. Jezu, ale się przestraszyłem. Ech, no nie mogła być pierwsza potyczka, bo nie miałem broni. Chyba że musiałbym uciekać. Dlaczego ja się o wszystko potykam? Ech, no wracamy do pomieszczenia. Do tego pomieszczenia. Tutaj musimy wstawić prześwietlenie. Użyłem prześwietlenia. osiem, sześć, dwa, cztery, jeszcze raz, sześć, dwa, cztery, osiem, siedem, dwa. Yy, no i to będzie kod, podejrzewam. Tak, wracamy z powrotem.